I Ty możesz zaoszczędzić parę dziesiąt, parę set tysięcy złotych na jednej inwestycji. Żadna firma stolarska z okolic nie chciała się podjąć w tak krótkim czasie takiej realizacji. Wszystkie nasze szafki są powiercone, gotowe do złożenia. Dużo ekip budowlanych jest na tyle wykwalifikowanych, że kuchnie modułowe są w stanie sami zamontować, ponieważ inwestor zamówił u nas 108 kuchni, lecz w trzech partiach. Każda kuchnia u tego dewelopera była praktycznie inna. Teraz myślicie sobie, no jak to w takim razie można zastosować moduły? Cześć, z tej strony Piotr, Extom. Witam Was wszystkich znowu w Myszkowie. Jesteśmy na jednej z 108 kuchni dla inwestora jednego. Wybudował, przypomnę, osiedle trzech bloków pod wynajem. Już myśli o kolejnym osiedlu, ponieważ 50% mieszkań z pierwszego bloku, który już jest oddany, jest już wynajęta. Więc chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę i poruszyć problem, dlaczego kuchnie modułowe czy kuchnie modułowe to jest dobre rozwiązanie dla tego typu inwestycji i czym to się zwiąże. Czy ile możemy zaoszczędzić, na czym możemy zaoszczędzić, no i w jaki sposób możemy wtedy wygenerować te oszczędności. I chciałbym poruszyć tematy, jak zaoszczędzimy na skali, na projektach i na montażu całych wszystkich inwestycji 108 kuchni. Więc zapraszam na mój kanał Meble od Kuchni, a ja Wam pokażę, na co zwrócić uwagę. Za mną jest kuchnia, jedna z 38, które na razie wyprodukowaliśmy, ponieważ inwestor zamówił u nas 108 kuchni, lecz w trzech partiach. Pierwszy blok, który już oddał, ma 38 kuchni, w drugim bloku robimy właśnie pomiary i jak zaoszczędził na tych kuchniach modułowych, ponieważ każda kuchnia u tego dewelopera była praktycznie inna. Znaczy no ogółem było chyba z 14 modeli kuchni. I teraz myślicie sobie, no jak to w takim razie można zastosować moduły. Inwestor dla nas zrobił to, że wysłał nam w Excelu zestawienie szafek, jakich potrzebuje. My sprawdziliśmy to z jego projektami, nanieśliśmy pewne zmiany, zweryfikowaliśmy i dzięki czemu na całej inwestycji mógł wygenerować bardzo duże oszczędności. Akurat tutaj nie mogę powiedzieć o dokładnych kwotach, o których mówię w innych odcinkach, ale to jest o parę stów oszczędności tak ogółem na całym projekcie, jeśli chodzi o same meble kuchenne. I to jest właśnie przewaga kuchni modułowych nad meblami pod wymiar. Za mną stoi kuchnia po linii prostej. Piekarnik jest jeszcze do osadzenia w środku. Tutaj mamy płytę indukcyjną zabezpieczoną oraz zlew. Dodatkowo jeszcze trzeba wkleić panel i to jest na przykład Składa się akurat ta kuchnia z raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Z 10 szafek modułowych. Zamknęliśmy meble blendami po bokach, żeby nie widać było łączeń. Blendami z drugiej strony po bokach do ściany, dzięki czemu mamy wypełnioną przestrzeń w 100%, a nie musimy za to przepłacać jak przy kuchni pod wymiar. Inwestor również napotkał się z problemem czasu realizacji, ponieważ zrobił rozeznanie. No, na terenie Polski jest dużo firm, które produkuje meble, więc przypuszczam, że do dużej ilości osób zadał pytania, a tylko my byliśmy w stanie wyprodukować mu 38 kuchni w 3 tygodnie. Przywieźliśmy je, inwestor rozniósł meble w paczkach po pomieszczeniach. Inwestor zaoszczędził na rozmieszczeniu mebli po pomieszczeniach, używając swojej firmy budowlanej według swojej specyfikacji w Excelu, że szafka 80 z szufladami powinna być w pomieszczeniu 38, a nie 37 i my przyjechaliśmy już na gotowo do montażu przygotowanych pomieszczeń. Więc chodźmy dalej, zobaczymy, jak kolejne pomieszczenie wygląda, czy będzie inne ustawienie kuchni. No i teraz jest przykład kolejnej kuchni, już nie po linii prostej, tylko kuchni na dole w linii L, dzięki czemu też inwestor w jednym zamówieniu zamówił, tak jak wspomniałem, 14 różnych modeli kuchni. Blaty docięliśmy pod wymiar, dzięki czemu inwestor mógł złożyć jednorazowo całe zamówienie i zaoszczędzić na wolumenie w meblach. Jak tutaj możemy zobaczyć, fronty są zabezpieczone jeszcze folią, ponieważ trwają jeszcze prace wykończeniowe na bloku. Tutaj jeszcze klimatyzację musi inwestor zamontować, parapety kamienne osadzone, trzeba doszlifować, domalować. Z tej strony jeszcze brakuje RTV-ki, którą również zakupił u nas inwestor. Na niższych piętrach już są RTV-ki powieszone, tutaj akurat jeszcze nie ma. Można zobaczyć na wcześniejszym odcinku, jak one wyglądają. Piekarnik jeszcze jest do osadzenia, zmywarka już jest. A więc tak, jeśli myślicie nad montażem kuchni, konieczne są sprzęty, żeby już były na montażu mebli, ze względu na to, że musimy osadzić zmywarkę, musimy zrobić, jeśli mamy lodówkę, musimy przełożyć ewentualnie drzwi na prawą, na lewą stronę, żeby pasowało do projektu całych mebli. Mamy mikrofalę, która jest zabudowana w naszej szafce wiszącej.
Nie zabiera nam miejsca na blacie i to jest akurat ta przewaga, że mamy więcej blatu roboczego, a sprzęt jak typu mikrofala jest do użytku. Chodźmy może dalej, jak to wygląda. Jesteśmy w trzecim mieszkaniu na ostatnim piętrze. Trzecie mieszkanie, trzeci rodzaj kuchni. Inwestor myślał, że na początku będzie mógł stawić 108 kuchni takich samych i będzie miał szafki modułowe, dzięki czemu zaoszczędzi. Kafel wcześniej było położone, musieliśmy dopasowywać nasze moduły do kafli, żebyśmy się jakoś zmieścili w tym obrębie niewielkim. Sprzęty również inwestor miał wcześniej zakupione już, więc musieliśmy też dopasować nasze moduły do sprzętów AGD. Tutaj brakuje nam tylko jeszcze piekarnika. A więc tak jak wspomniałem wcześniej, masz już przygotowane załóżmy 108 mieszkań do wyposażenia, a masz paręnaście modeli kuchni. Wystarczy zrobić tam zestawienie w Excelu, że potrzebujecie załóżmy szafek 60 pod piekarnik 108, 108 lodówek, 65, załóżmy 45 i to już Was upoważnia do zakupu kuchni modułowych w skali jakiejś większej, dzięki czemu możemy przygotować dla Was ofertę pod inwestycje dla deweloperów. Nie przeszkadza to nam, że mamy załóżmy 108 mieszkań, a 30 rodzajów modelu kuchni. To jak najbardziej możemy sobie mieszać kolorystykę, możemy mieszać wysokości szafek. Wystarczy nam zestawienie w Excelu wszystkich szafek. Jak widzicie, kilka rodzajów kuchni już stoi i możemy to ogarnąć. Więc zapraszam do kolejnego pomieszczenia. Kolejnym zagadnieniem, które chciałbym poruszyć, to jest kwestia montażu mebli. Dużo ekip budowlanych jest na tyle wykwalifikowanych, że kuchnie modułowe są w stanie sami zamontować, dzięki czemu już masz oszczędności na samym montażu. Druga rzecz, kuchnie modułowe, jeśli na przykład jest to większa skala, możemy my przyjechać i świadczyć usługę montażu. Dlaczego akurat kuchni modułowych przy takiej skali jesteśmy w stanie robić montaż? Ponieważ wszystkie nasze szafki są powiercone, gotowe do złożenia i ewentualnie jedyne elementy do docięcia to są blendy boczne tutaj lub ewentualnie blendy górne, co akurat w tym przypadku inwestor się nie zdecydował ze względu na napinane sufity, ale nie wiedział o tym, że napinane sufity można było zamontować do naszych mebli, zastosując po prostu blendę. Więc jak to wyglądało w suchych liczbach? 3 tygodnie produkcja, dostarczenie i roznoszenie mebli po wszystkich pomieszczeniach około tygodnia i 3 tygodnie montażu mebli.
Żadna firma stolarska z okolic nie chciała się podjąć w tak krótkim czasie takiej realizacji. My jedyni jesteśmy, co możemy wyprodukować od 1 do 300 kuchni w 3 tygodnie czasu i potem zrobić tak szybki montaż. Więc to jest przewaga naszych mebli modułowych nad meblami pod wymiar. I jeszcze dodatkowo chodzi o cenę. Tutaj cen nie mogę powiedzieć, ale naprawdę jeśli Was to interesuje, to są duże oszczędności rzędu od kilkuset przy takich kwotach, przy takich ilościach mieszkaniowych do pół miliona złotych potrafią być oszczędności. Jeśli masz takie osiedle, planujesz wybudować takie osiedle lub już jesteś w trakcie projektu, koniecznie odezwij się do mnie, prześlij mi swoje projekty, my zweryfikujemy możliwość zastosowania naszych modułów, dopasujemy kolorystykę, zrobimy pierwsze wyliczenia oraz ofertę i sam się możesz przekonać, że i Ty możesz zaoszczędzić parę dziesiąt, parę set tysięcy złotych na jednej inwestycji. Pozdrawiam i zapraszam do kontaktu. Piotr Topczewski. Hej!